To była bardzo, bardzo nieludzka decyzja, powodująca to, że wiele, wiele kobiet, wielu mężczyzn w związkach z tymi kobietami przeżywał prawdziwy dramat, bo trzeba było poszukać pieniędzy i szukać ratunku za granicą,
Tak poseł Tomasz Nowak ocenia decyzję Zjednoczonej Prawicy o odejściu od rządowego programu in vitro. Teraz Platforma Obywatelska chce go kontynuować, tłumacząc, że w wyniku jego funkcjonowania za jej kadencji przyszło na świat ponad 22 tysiące dzieci. Teraz program realizują niektóre samorządy.
które w tym momencie zastąpiły rząd w takiej mierze, w jakiej to mogły zrobić. Ale faktycznie samorządy przejęły ten projekt i również udało się zrealizowanie tego programu, ale już w zdecydowanie mniejszym zakresie, bowiem my przeznaczyliśmy na to kilkaset milionów złotych w poprzedniej kadencji i chcielibyśmy ustawą, którą wraz z obywatelskim projektem ustawodawczym zgłaszamy do laski marszałkowskiej, ustawą tą zagwarantować 500 milionów złotych na to, żeby te dzieci przychodziły na świat i żeby pojawiało się ich coraz więcej.
Samorządowy program in vitro realizuje także miasto Konin.
W tym roku po raz pierwszy samorząd przystąpił do programu samorządu województwa wielkopolskiego, gdzie dostaliśmy możliwość sfinansowania programu in vitro dla 18 par. Do tej pory zgłosiło się 6 par, które mają możliwość sfinansowania i na ten program samorząd Konina przeznaczył 90 tysięcy złotych. Założenie było takie, że każda para może otrzymać do 5 tysięcy złotych, ale w momencie, kiedy tych par nie będzie więcej, ponieważ no jeszcze to dopiero wchodzi, dopiero się zaczynamy przekonywać, no i ludzie się dowiadują, że jest taka możliwość również u nas, to te pieniądze będą mogły wykorzystać pary, które w programie już uczestniczą.
Posłowie Platformy rozpoczęli zbiórkę podpisów pod projektem ustawy. Potrzeba ich co najmniej 100 tysięcy.
PiS nadal nie chce słyszeć o tym projekcie, nie chce słyszeć o tym, że można zastosować rzeczywistą metodą leczenia niepłodności, sugerując, że lepsza jest metoda naprotechnologii, tak, która jest metodą no, tak naprawdę zupełnie nieskuteczną. Zupełnie nieskuteczną. Zamiast oszukiwania siebie chcielibyśmy Powiedzieć wszystkim Polkom i Polakom, pomóżcie nam w zebraniu tych 100 tysięcy podpisów. 100 tysięcy podpisów, ażebyśmy mogli tę ustawę wprowadzić do Sejmu, żeby stała się ona ustawą w naszym porządku prawnym.
Zbiórka podpisów w Koninie rozpocznie się w sobotę na targowisku miejskim.
Będziemy także chcieli namawiać, ażeby obywatele zechcieli sami wydrukować sobie listę i tę listę zgłaszać tutaj do mojego biura poselskiego, odpowiednio zaklejoną, żeby bezpieczne dane były. Można będzie zostawiać tutaj na portierni, na dole będzie można przysłać również drogą pocztową.
Podpisy będą zbierane do końca stycznia.